Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Sędzia tuż obok bramki. Kto by przypuszczał, że to będzie strzał?
Na pewno było to zaskakujące, ale jednak szanse na powodzenie były niewielkie.
Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. I jest! Tak jest, gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
To się nazywa futbol bezpośredni. Jak widać, nie zawsze trzeba przeprowadzać koronkowe akcje utkane z tysiąca podań. Czasem wystarczy rzucić długą piłkę, żeby kilka chwil później cieszyć się z bramki.
Varga. Szansa na gola! Dobra, prostopadle zagrana piłka, ale bramkarz dobrze ją odczytał. Gwizdek, mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem takiego zachowania w polu karnym. Zamiast poszukać pozycji, stoi i czeka, a gdy piłka w końcu spada pod nogi, to jest na wyraźnym spalonym.
Piłka opuściła plac gry. Out. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Ależ zagranie, co teraz zrobi? Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Odkrycia, okazja! Dalej jest groźnie. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Bramkarzowi się teraz upiekło. Będzie żółta kartka. Mamy teraz odrzutu sędziowskiego po opuszczeniu boiska przez kontuzjowanego. Bramkarz spokojnie zgarnia piłkę. Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. I co? I gol! Bezlitośnie wykorzystują moment gapiostwa. Na bramce ktoś tu chyba przysnął.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Bez problemu utrzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Nie utrzymali teraz piłki. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Szybkie teraz wznowienie gry. Gol, proszę Państwa! Założę się, że jest już po wszystkim. Przegrywająca drużyna wygląda na całkowicie rozbitą.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwi.
Bliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Jeszcze chwila i zacznie się rewanżowy mecz półfinałowy. Stawka ogromna. Ekipa Vipers zmierzy się z Arsenalem.
Gospodarze podejmują rywali w dość komfortowej sytuacji. Mają zarówno przewagę własnego.
To musi wejść! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę i uderzył prostą nogą.
Bliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Jeszcze chwila i zacznie się rewanżowy mecz półfinałowy. Stawka ogromna. Ekipa Vipers zmierzy się z Arsenalem.
Gospodarze podejmują rywali w dość komfortowej sytuacji. Mają zarówno przewagę własnego.
To musi wejść! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę.
Traci piłkę po tym wejściu. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Nie do wiary! Gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejne 200%.
I mamy obecnie 3-0. Sędzia puszcza grę, kanonierzy nadal przy piłce. Arsenal traci piłkę. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Nie, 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 to nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
Jego strony, bo miał już na swoim koncie żółtą kartkę.
Tak, Tomku, może teraz mówić o sporym szczęściu, ale musi uważać.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do...
Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Obija bramkę, ale piłka ciągle w grze. Sędzia puszcza grę. Kanon. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I za to zagranie mamy żółtą kartkę dla bramkarza. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Wejście w tempo, nawet nie było jak przyjąć tej piłki. Uderzona z powietrza, ale tak precyzyjnie, że bramkarz nie miał tutaj żadnych szans. Kiedy przeciwnikowi wychodzi taki strzał z daleka, to golkiper może tylko mówić o pechu.
Smith. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna.
No, chyba trochę daleko, ale strzela. Gol, proszę Państwa! Oj, niepotrzebna strata. Wiadomo, kto tu zawinił. Teraz wyciąga piłkę z siatki.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Łatwo radzi sobie z tym strzałem. Naprawdę udana interwencja. I teraz dobra okazja do kontry. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwi.
Takie podanie nie miało szansy dojść. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się uda. W ostatnim kwadransie goście bardzo mocno przycisnęli rywali. Jeśli nadal będą stwarzać sobie tyle okazji, może tu się wcale nie skończyć na jednobramkowym prowadzeniu.
Uderzenie, proszę Państwa! Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo
Miatane.
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Piękne to było uderzenie, warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. Cóż, Jacku, resztę tego spotkania obejrzy w szatni. Sędzia się nie waha. To zasługiwało na drugą żółtą kartkę.
Tomku, zastanów.
Rozpoczęła się druga połowa meczu widowiskowego, ale może teraz będzie szansa. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo
Świetna obrona. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Guzan. Sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
To już 1/8 finału. Ewidentny faul, bez cienia wątpliwości. Będzie upomnienie. Zaraz zobaczymy, na ile pozwala ten sędzia na początku spotkania. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera. Stawia.
Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Piękne to było uderzenie. Warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Faul w takim momencie. Czy zobaczy drugą żółtą kartkę? I sędzia wyciąga teraz żółtą kartkę. Już drugą, a więc resztę meczu obejrzy z szatni.
Cóż, Tomku, zaskakujące zachowanie. Jak wiesz, że jesteś na cenzurowanym, to nie robisz czegoś takiego. To było zupełnie niepotrzebne.
Uderzenie, proszę Państwa! Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze. Dyspozycja strzelecka. Wiele razy zagrażał bramce rywali, no i robił to bardzo skutecznie. Chciało.
No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? To jest czerwień! Niesamowite! A przecież wszystko układało się tak pomyślnie. Do czasu, jak widać.
No tak.
Pierwszego gwizdka. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Warto na pewno nadmienić. I gol! Wymarzony początek meczu. Na ten moment to oni są mistrzami.
Ależ tu dzisiaj wystrzelili jak z procy. Bardzo się teraz cieszą, a kibice szaleją. Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądzi.
Na 11 metr z rogu. I jest! Jest gol! Gol, który powinien podziałać trochę jak środek uspokajający na kibiców.
Ich drużyna jest teraz w doskonałej sytuacji. Nic nie powinno odebrać im tytułu mistrzowskiego. Tylko Państwo spójrzcie, jakie to jest fantastyczne trafienie. Widać koncentrację, wyskok, złożenie się. No istna poezja, proszę Państwa. Pozycja do przewrotki wymaga ogromnych umiejętności i nieco szczęścia, ale nie zapominajmy, że szczęściu trzeba pomagać. Choćby tak.
Brawo, dobrze w obronie.
Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Spójrzmy na to jeszcze raz, bo takie bramki można oglądać bez końca. Idealnie odczytana trajektoria lotu piłki, świetne złożenie się do strzału, a potem to huknięcie i to z jakiego dystansu. Stadiony świata. Dużo gorzej.
Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunie.
Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Gol! Wielki finał coraz bliżej! Dwie bramki przewagi, to naprawdę sporo. Teraz to drużyna przeciwna jest na musiku.
Na tej powtórce widać, ile znaczy dobre, precyzyjne zagranie w odpowiednim momencie. Dzięki długiej piłce drużyna nie musiała budować mozolnie ataku, lecz przeniosła ciężar gry na połowę rywala i bezwzględnie wykorzystała tę okazję. Reakcja menedżera mówi sama za...
Minuty, tyle arbiter doliczył. Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant? Strata, przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Co za gol, ależ przymierzył! Ależ uderzył, pokonuje bramkarza z dystansu.
Spójrzmy na to jeszcze raz, bo takie bramki można oglądać bez końca. Idealnie odczytana trajektoria lotu piłki, świetne złożenie się do strzału, a potem to huknięcie i to z jakiego dystansu. Stadiony świata. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się dziś.
Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników.
Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Oglądamy raz jeszcze tego gola, o którym jutro rano będą mówić wszyscy. Rzadko się widuje równie piękne bramki z powietrza po perfekcyjnym uderzeniu, mocno i z daleka. Coś pięknego, Tomku, coś pięknego.
Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Jest za linią obrony, uwaga! I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Interweniuje wzorowo. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nic z tego, oddalają teraz zagrożenie. Wybija piłkę z linii bramkowej. To podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. A teraz będzie dobra okazja. Sędzia kończy spotkanie, a my wiemy już, kto zagra w następnej rundzie. Gratulujemy sukcesu.
Można już świętować awans do kolejnej rundy. Drużyna zagrała dziś z wiarą we własne możliwości i przełożyło się to na wynik końcowy.
Zdecydowanie wybił piłkę za linię boczną. Out dla drużyny przeciwnej. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
Bramkarz interweniuje. Musi trafić do siatki! Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem. Menedżer jest wyraźnie zły. Gonienie wyniku.